Podobne?
Ojej, bałem się tego pytania i co będzie, bo że już zostanę przy nazewnictwie wojskowym eee, i myślę, że to może być jakiś tam...
Coś sugerujesz, tak?
E, już widzimy w bramce, że nie Hallgrimsson, a Alilowicz. Eee, także <laughs> to jest oczywiście tylko umowne, bo e, te siódemki są podawane jeszcze niewykorzystania, niewykorzystania sytuacji z siódmego metra.
No tak, tak. No na razie skromniutkie jeden do zera, jest piąta minuta. Kadak trafia. dwa do zera.
Jeden sędzia gwizdże jedno, a drugi zaraz zmienia decyzję. Nie wiem, czy ma... i kto miał rację, nie chcę tego oceniać, e, ale nie ma bramki i myślę, że...
Nie ma karnego. Bez gola jeszcze z gry, a to już jest dziesiąta minuta spotkania. Olejniczak. Kadach cztery do jednego. Tak, stąd też ta zmiana. Szusznia wszedł w miejsce Fazekasza.
A...
No i trafia.
O, przepiękny rzut Zoltana Sity. Ona naprawdę potrójny blok, a on sobie nic z tego nie robi. Wytrzymał w powietrzu i oddał potężny rzut.
Mam wrażenie, że...
No ciężko jest tutaj Michałowi Daszkowi się zmieścić, ale jest za to Zoltan Sita, który tym rzutem takim rozpaczy we wcześniejszej akcji. Teraz Benoit Kunku, Aleks Dujszebajew, Artiom Karalek i Dani Dujszebajew.
No tutaj ślizgają się płocczanie, trafia znów Zoltan Sita. sześć i pół minuty od ostatniej bramki Kielczan, Piroch i Czordalia. Fantastycznie.
Bardzo prosty błąd Aleksa Dujszebajewa. A to jest słusznie, oni to są za doświadczeni zawodnicy, żeby e, nie wykorzystać e, takiej sytuacji.
Terzic. No i teraz bramka Daniela Dujszebajewa gdzieś tam po rykoszecie, po bloku, po palcach. Piłka wpada w okienko bramki Alilowicz.
Tak, tutaj, tutaj e, Leon Szusz
Kunku, wydawało się, że będzie rzucał, zagrał tę piłkę jeszcze do Daniego Dujszebajewa, tutaj Krajewski, Karalek. Zostało jeszcze sporo czasu, dziewiętnaście sekund. W jego kwestii była to obserwacja.
czy Mirza Terzic. Mirza Terzic, tak, tak mi się wydawało.
A Terzic.
No ale też wiemy, że ta stawka meczu jest dosyć wysoka i te błędy mogą się zdarzyć.
Gębala minął Szusznie i trafił. Piękny rzut.
Drużyny z Płocka.
Aleks Dujszebajew na i. Świetnie.
No myślę, że Mirko Alilowicz teraz będzie miał trochę pretensji do siebie, bo ta pozycja była bardzo trudna.
Olejniczak. Aleks Dujszebajew, no wydaje się, że, że na tę drugą połowę być może Tałant Dujszebajew odchodzi od tego swojego teraz. Świetna bramka, to co potrafi najlepiej. Aleks Dujszebajew odchodzi do tego swojego pomysłu, czyli wymianę sześciu po kwadransie. Gra pasywna, Zarabec, Daszek, Zarabec, szuka miejsca i trafi.
I znowu, znowu Michał Zarabec znakomicie z nad Karaleka tym razem.
E, więc jest szansa, że Sita będzie rzucał z drugiej linii.
Zarabec rzucił i trafił.
Ale jak siedzi, to siedzi, to trzeba rzucać.
szesnaście do piętnastu. Zarabec i trafia Dima Żytnikow. Znów tylko jeden gol.
No i powiem ci, że we dwóch gra sobie Zarabec z Żytnikowem w tej drugiej połowie.
Szybajew jeszcze ostatnie kilka sekund. Teraz no, przewracają się w, w tym samym miejscu jedni i drudzy. Krajewski, Czordalia.
Sytuacji. Nie zmienia to faktu, że Michał Olejniczak zdobył, zdobył bramkę.
Nie, to, to myśl, yy, za moment będzie można. Monar, Aleks Dujszebajew, Dylan Nai trafia po dwadzieścia dwa. Na koniec powiedział po, po angielsku, yy, wygramy ten mecz. No i rzeczywiście tutaj na razie, yy, na razie Kielczanie zachowują szansę.
Tomasz Piroch.
Tak, Pirog, Czordalia. Nieskutecznie Czordalia, nieskutecznie Pirog. Fazekas, Czordalia. Fazekas, Czordalia, Czordalia! A teraz staje vis-a-vis Alilowicza.
Niesamowity jest.
No i przestrzelił.
I nie trafia i Płock jest mistrzem Polski.
Drugi raz z rzędu, drugi sezon z rzędu, tym razem po karnych wygrana trzy do dwóch.